To będzie 5 scen z życia Polaków. Obrazami maleńkiej wsi na Lubelszczyźnie i olbrzymiego centrum handlowego w stolicy.
Biedę się goni.
Myślę, że się zmieścimy w 1000, nie?
Rozmowami z wielodzietną rodziną
Trudno mówić, że żyje się lepiej.
i młodą mieszkanką Poznania.
Generalnie nie mogę narzekać.
Spróbujemy stworzyć obraz polskiej biedy i odpowiedzieć na pytanie, czy to, co dzieje się w naszym kraju, można określić mianem wielkiej biedy.
To, co dzieje się dzisiaj w naszej ojczyźnie, można określić jako wielka bieda. Wielka bieda, ale nie w rozumieniu tylko braku środków materialnych, bardzo niskiego poziomu życia znacznej części Polaków, tylko w rozumieniu szerszym, w rozumieniu, które odnosi się do kształtu naszego życia w bardzo różnych jego aspektach. Jest w Polsce ktoś, o kim możemy powiedzieć, że jest ojcem tej biedy. To Donald Tusk.
Nie wiemy, co prezes miał na myśli, mówiąc o różnych aspektach życia. Pochylamy się więc nad tą częścią wypowiedzi, która dotyczy biedy w sensie materialnym. W 2012 roku w skrajnym ubóstwie żyło w Polsce ponad 2 miliony Polaków. Jeśli gdzieś szukać biedy, to w takich miejscach jak to. To jadłodajnia Caritasu. Jej pracownicy wydają dziennie nawet 400 posiłków. Przychodzą bezdomni, ale także ci, którym trudno związać koniec z końcem.
Jeśli chodzi o liczbę posiłków, jakich potrzebujemy, ta liczba rośnie tylko ze względu na okres zimowy. Jest to okres trudny, gdzie po prostu osoby mieszkające w pustostanach i na ulicy przychodzą, aby się tym posiłkiem wesprzeć.
Poza tym, że ruch jest tu większy zimą, nagłego wzrostu potrzebujących pomocy w ostatnich latach tu nie było. Kwota tak zwanego progu ubóstwa jest co roku podnoszona i zależy od średniego wynagrodzenia. W zeszłym roku było to 519 zł na gospodarstwo jednoosobowe i 1400 zł na dom czteroosobowy. To dane Głównego Urzędu Statystycznego. Porównując 2007 rok, a więc ostatni rok, kiedy rządziło PiS, z rokiem 2012 możemy stwierdzić, że nie zwiększyła się, ale też i nie zmniejszyła się liczba żyjących w skrajnym ubóstwie. Ten odsetek to wciąż niewiele ponad 6,5% wszystkich Polaków. Ale tej biedy tutaj nie widać, szczególnie teraz, gdy rozpoczęło się już świąteczne szaleństwo, a klienci na prezenty przeznaczają dużo więcej niż wynosi próg ubóstwa.
Około 1000.
Myślę, że się zmieścimy w 1000, nie?
Na te trzy prezenty około 1000 zł.
Między 1300 a 2000.
W 2007 roku na święta polska rodzina wydała średnio 750 zł. W tym roku ta kwota będzie o prawie 400 zł wyższa. Pytanie więc, czy może tych bogatszych jest więcej?
Niby jesteśmy bogatsi, ale nie wszystkich to dotyczy. Ta część społeczeństwa, której jest trudniej w stosunku do 2007-2008 roku jednak wzrosła.
Chodzi głównie o tych, którzy być może nie są biedni, ale ich sytuacja finansowa jest gorsza. To mogą być na przykład bezrobotni, których liczba wzrosła w ostatnich latach. I to o 2 punkty procentowe, co daje rzeszę kilkudziesięciu tysięcy nowych bezrobotnych. Wielu z nich to młodzi ludzie po studiach.
Obijają się o ten rynek pracy i nie mogą ani podjąć zatrudnienia, nie mogą znaleźć tej pracy. Jeśli już znajdują, to poniżej swoich kwalifikacji.
Ewelina Łuczak, która zaczęła pracować jeszcze gdy studiowała, w przeciwieństwie do swoich koleżanek ze studiów, które pracy wciąż szukają, wie, że sam dyplom nie zawsze zapewnia zatrudnienie, choć zmniejsza zagrożenie ubóstwem. Ci, którzy żyją tylko z pracy na roli, o takim szczęściu mówić nie mogą. Należą do jednej z grup najbardziej zagrożonych biedą, w szczególności tu, na ścianie wschodniej, gdzie wsie coraz bardziej pustoszeją.
Dzieci powyjeżdżały, potem rodzice poumierali i tutaj nikt nie wrócił.
I choć dzięki dopłatom unijnym sytuacja na wsi poprawiła się, to jednak ci najsłabsi z małymi kilkuhektarowymi gospodarstwami wciąż mają problem związać koniec z końcem.
No panie, no jak średnio mówię, że ponad 3000 średnia, to żeby to średnie wyciągnąć na gospodarce, to ja nie wiem.
Jeśli spojrzeć na dane statystyczne, to między rokiem 2007 a 2012 nasze pensje minimalne, średnie oraz emerytury i renty wzrosły bardzo wyraźnie, nawet o ponad 500 zł. Średnia pensja wzrosła najwięcej i dziś to ponad 3,5 tysiąca złotych. Tyle, że ekonomiści do takich danych podchodzą z dużym dystansem.
Jeżeli Bill Gates wejdzie do baru zatłoczonego, no to średnia płaca skoczy w sposób niezwykły.
A nawet jeśli pensje już rosną, to w dużych rodzinach, takich jak państwa tarnogórskich, z czwórką dzieci, trudno to odczuć.
Jeżeli zarobki wzrosną o 200 zł, ktoś powie aż 10%, to jeżeli jest 6 osób w rodzinie, to robimy 200 na 6, to będzie niecałe 40 zł na osobę.
Tym bardziej, że przecież ceny też poszły w górę. Jak bardzo sprawdzamy to na przykładzie słynnego wyborczego koszyka premiera Tuska z 2007 roku.
Czy pan premier mógłby odpowiedzieć dzisiaj na pytanie, czy wie, ile podrożały naprawdę podstawowe dla ludzi niezamożnych artykuły? Pytam o chleb, podrożały w ciągu 2 lat waszych rządów. Pytam o chleb, o ziemniaki, o jabłka, o kurczaki, o gaz ziemny i o benzynę. Wybrałem 6 najbardziej potrzebnych, najbardziej typowych artykułów podstawowych.
Gdyby dzisiaj prezes Kaczyński porównał ówczesne ceny z dzisiejszymi, to miałby mocne argumenty w debacie z premierem.
Spośród 6 produktów 4 wyraźnie zdrożały. Najbardziej chleb, prawie o połowę. Benzyna, której koszt przekłada się na ceny na sklepowych półkach, zdrożała aż o 1/3. Bardzo potaniały za to ziemniaki, również o ponad 30%. Ale żyć tylko na ziemniakach trudno. I tak to, co statystycznie więcej zarobiliśmy, wydaliśmy na droższe produkty. A średnio ceny pomiędzy ostatnim rokiem rządów PiSu a ostatnim rokiem rządów Platformy wzrosły prawie o 20%.
W Polsce są obszary biedy, ale jeżeli ktoś używa sformułowań populistycznych, no to pytanie jest takie, czy przypadkiem za jego rządów tej biedy jeszcze nie było więcej.
Sprawdziliśmy, większej biedy za rządów Donalda Tuska jak za Jarosława Kaczyńskiego nie ma. Polska bieda dziś i w 2007 roku to praktycznie ten sam obraz. Może i zarabiamy więcej, ale więcej też wydajemy. Ale i tak ostatecznie liczy się to, co mamy w naszym, niestatystycznym portfelu. Cyprian Jopek, TVN24.